Fajnie, że kliknąłeś. Posłuchaj, proponuję Ci, żebym Ci pokazał proste szaszłyki z polędwiczką wieprzową i z taką marynatą ziołową, przyprawową. Do tego będą jeszcze grillowane warzywo. Wybrałem właśnie wieprzowinę, bo chyba to jest jedno z najbardziej popularnych mięso w Polsce, do grilla, a nie tylko. Ja będę dzisiaj używał polędwiczki wieprzowej, ale na dobrą sprawę ten przepis możesz zrobić na bazie schabu. Gotujemy. Czyli pierwszą czynność, którą muszą robić, to muszą dokładnie wytrybować, odczyścić właśnie polędwicą wieprzową. Jak widzisz, ona ma tutaj błonkę tłuszczu, które są niepotrzebne i po prostu są niesmaczne. To jest naprawdę bardzo ważną czynność, dlatego że jak tego nie zdejmiesz i położysz to na grillu lub najwyżej jak ta polędwiczka wieprzowa wyląduje do piecu, to ona zaczyna się skurczyć. Lepiej zdecydowanie jest zrobić taką grubszą, większą kosteczkę mięsa, dlatego że wtedy mięso nie będzie suche, a ona będzie taka dosyć soczysta. Proponuję Ci, żebyśmy robili teraz prostą, fajną marynatę, jedną porządną łyżką czubatą puder kolendrowy, jedną porządną łyżką papryką ostrą, dlatego że lubię ostrości. Jak nie przypadasz na ostrości, zmień po prostu na łagodną paprykę. Czas teraz na kuminu, bo uwielbiam kumin, do mięsa wieprzowe według mnie bardzo dobrze pasuje. Jedną łyżkę. Dwie ząbki czosnku posiekane dosyć mocno, troszeczkę natki pietruszki. Dodaję troszeczkę oregano i troszeczkę majeranu. To też super się pasuje właśnie, żeby zdominować troszeczkę smak wieprzowiny. Dodajemy świeży mielony pieprz, troszeczkę soli do środka. Teraz potrzebuję dodawać do środka sok z pół cytryny, czyli masuję cytrynę, roluję ją, żeby było bardziej soczysta. I cały czas mieszając teraz dodaję właśnie 125 ml oliwa z oliwek extra virgin. Idealne. Teraz do środka dodaję właśnie nasze piękne kosteczki z polędwiczką wieprzową trybowaną. To wyląduje do lodówki minimum pół godziny, najlepiej półtorej godziny lub jeszcze najlepiej całą noc. W międzyczasie, że mięso się marynuje, to proponuję Ci, żebyśmy zrobili fajną kosteczkę z papryką, żeby jeszcze nasze szaszłyki były ładniejsze i bardziej jeszcze kolorowe. Przygotujemy teraz kilka warzyw, które będziemy też grillować. Uwielbiam grillować właśnie pieczarki. Pieczarki są no, w sumie warzywo, które są rzadko właśnie grillowane w Polsce. Ja uważam, że są bardzo fajne. Mają taki smak właśnie grillowy, ale poza tym są bardziej takie soczyste w środku. I czas teraz na bakłażan. Pamiętaj o tym, że kupując właśnie bakłażan, możesz sprawdzać, czy on ma dużo gorycz w siebie, czy mało. Wystarczy tylko patrzeć na tą szypułkę i jak widzisz, mamy tutaj podłużną.
To znaczy, że to jest bakłażan, który jest żeński, zawiera więcej pestek. Okrągła to znaczy, że to jest bakłażan męski i on wtedy ma mało pestek, mało gorycz. No i zdejmuję w związku z tym pestki, dlatego że pestki są niezdrowe, dlatego że są ciężko strawne, a poza tym zawierają bardzo dużo gorycz. Czas teraz właśnie na cukinię. Robię to samo, jak zrobiłem właśnie z bakłażanem. No i teraz moja propozycja, żeby błyskawicznie dodawać właśnie do warzywo grillowane fajny podsmaczek, musisz używać po prostu zioły prowansalskie. Troszeczkę oliwa z oliwek, żeby kompletnie obtaczać właśnie warzywo, sól, świeży mielony pieprz i ziół prowansalskie. No i na dobrą sprawę nasze warzywo są teraz już przygotowane, żeby zacząć je grillować. Ok, super. Mięso marynowałem pół godziny. Od razu do marynaty dodaję paprykę, którą pokroiłem. Nie potrzebowałem jej marynować wcześniej, ale chcę, żeby teraz były kompletnie też obtoczone właśnie marynatą. Czyli mieszam całość. Jak może zauważyłeś, to od samego początku nasze gotowanie dzisiejsze, to właśnie moczę w wodzie takie właśnie patyczki do szaszłyka, które są drewniane. Dlaczego to robię? Robię to dlatego, że pod wpływem grillowania, pod wpływem temperatury, to nasze właśnie patyczki nie będą się przepalać. Pierwszy kawałek, który musimy dodawać, nie będzie to papryka, będzie to mięso. Dlatego, że mięso pod wpływem temperatury będzie się skurczył i będzie mógł utrzymać cały ciężar pozostałych składniki na górze. No dobrze, na początku będę grillował nasze warzywa. Pamiętaj o tym, żeby odwracać warzywo w trakcie grillowania dosyć często, żeby się nie przepaliły. No, czuję, że widzisz, ten bakłażan jest miękki, ten też i ten też. Czyli mogę to obstawiać i dodawać tutaj na górze teraz, żeby trzymało to temperatura. Dalej będą dochodzić do siebie, ale nie będą już grillowane. Dobrze, wyciągam pieczarki i od razu podsmażę nasze szaszłyki. Bo szaszłyk wymaga powiedzmy jakieś 3-4 minuty z każdej strony. Pamiętaj o tym, że wieprzowina nie może być surowa, ale za to ona musi być różowa. No dobrze, polędwiczkę, czyli nasze szaszłyki potrzebują jeszcze powiedzmy jakieś 2 minuty grillowania. Mogę je zamykać. I teraz przygotujemy właśnie, ja to będę serwował na deskę i uwielbiam, że mamy właśnie ten countryside, czyli takie wiejskie troszeczkę podawanie. I naszego pięknego szaszłyka tutaj naprzeciwko. Op. I do dekoracji i nie tylko, dlatego że jak to będzie za suche, to możesz dodawać troszeczkę właśnie sok z limonki. Et voilà. Oto moja propozycja na szaszłyki z wieprzowiny z przyprawami, z papryką i grillowane warzywo. Coś prostego, smacznego, czyli napisz, komentuj i do zobaczenia, pa. Nowy kanał YouTube. Wrócimy do podstawowych przepisów, do teorii. I tutaj naprawdę będzie nieźle się działo, czyli warto tutaj zajrzeć od czasu do czasu.